Dobra, będzie druga część. Jesteśmy w Kalifornii. Jedziemy po tak zwany pick-up, czyli po załadunek do fabryki pomidorów. Już jakieś pomidory wziąć. Jesteśmy teraz na autostradzie numer pięć. Jedziemy w stronę na South, czyli w stronę do Los Angeles. No i tutaj Kalifornia, ładne wzgórza. Tam za tymi wzgórzami to jakieś tak pięćdziesiąt sześćdziesiąt mil jest tak zwane Salinas, czyli takie typowa dolina rolnicza, gdzie zawsze się jeździ po różnego rodzaju tam owoce, warzywa, taka bardzo znana. Gdzieś jak ktoś kiedyś jeździł z reeferem, czyli z lodówą, to na pewno jeździł do Salinas się ładować. Tam duże firmy się ładują. Też kiedyś jeździliśmy. Wszystko fajnie, tylko tam się strasznie długo na wszystko czeka. Normalnie takie kolejki, gdzie, gdzie by nie pojechał do jakiegoś cooleru czy jakiejś chłodni, to zawsze się czeka. Zawsze. Więc tutaj będzie taka droga właśnie, będzie sto pięćdziesiąt dwa będzie szła w stronę do Salinas. Ona nie idzie bezpośrednio do Salinas, ale idzie do autostrady. To znaczy to też tam nie jest taka typowa autostrada, taki freeway. E, do sto jeden. Ta sto jeden idzie bliżej tam oceanu. Tam nawet e, mm, chyba za Santa Maria idzie już, on się przejeżdża przez taki tunel i jedzie się bezpośrednio przy samym oceanie. Więc jedziemy po te pomidorki. Widoczki są ładne, takie trochę inne. Takie trochę może podobne do Nevady. Tylko że góry tutaj nie są już tak wysokie. Te góry Sierra Nevada są jakby z tamtej strony. sto pięćdziesiąt do dwieście mil w tamtą stronę. A tutaj będzie teraz zaraz przed nami takie miasteczko się nazywało Santanella. Waga też jest przed nami. Mam nadzieję, że o tej porze będzie zamknięta. My jesteśmy lekcy, puści jesteśmy, no. Empty, czyli jakby na ważenie by było, to jedziemy. Tutaj są tak, że są takie dwie linie. Nie ma tak zwanego typowego takiego bypassa, tylko wjeżdża się i są takie napisy na, na autostradzie i pisze loaded i empty, czyli załadowani i puści. No i wtedy się jeździ na puste, się jedzie. Widzicie, tam w oddali sady jakieś. Tutaj cała, cała tutaj dolina rolnicza. Ta dolina rolnicza tutaj się ciągnie Od Bakersfield, tam jak się zjeżdża z Los Angeles, jest taka duża góra, zje-, z niej się zjedzie w dół, ona ma chyba wysokość tysiąc osiemset metrów, tysiąc dziewięćset, tam jest taki przejeżdża takiej wysokości autostrada. Zjedzie się to od tamtąd, od tej Bakersfield prawie tutaj do Sacramento, to jest trzysta pięćdziesiąt do czterystu mil, do Redding tak praktycznie, to będzie nawet prawie pięćset. Do Redding jest, e, dolina, ta, dolina rolnicza, no to taki ca, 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 cała ta po całości tak. Więc tam bardziej na nord, na półno, tam na norcie jest tak, że jest już chłodniej, ten klimat jest trochę już inny. Je-, jest ciepło, ale, a nie, ale nie jest aż tak gorąco jak tutaj. Jest trzydzieści cztery teraz już. Jedziemy w dół, więc temperatura rośnie. E, I tam na przykład oliwki uprawiają już takie drzewa, które potrzebują ciepła, ale nie, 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 nie potrzebują upałów. A w Salinas co jest charakterystycznego? Jest teraz, patrzcie, jest trzydzieści cztery Celsjusza, ale jakbyśmy pojechali do Salinas, przejechalibyśmy te góry, to tam by było może ze dwadzieścia. A nieraz raz tak było, że było tutaj czterdzieści prawie było Celsjusza, a pojechaliśmy tam, a tam było piętnaście. Ja wychodzę na krótki rękaw, w krótkich spodenkach, oczywiście w klapeczkach, jak zawsze. No i no musiałem bluzę założyć i spodnie długie, bo było normalnie taki szok temperaturowy, że do tego człowiek po prostu nie jest w stanie się przyzwyczaić. Sady i taka cała Kalifornia. Tak jak się jedzie piątką, to jest tak. Tutaj są po prawej stronie są te góry takie. I tutaj to, to praktycznie to nie jest nic uprawiane, bo to jest dopiero jakby za tymi górami, za tymi wzniesieniami jest następna ta dolina taka, ta, od, od tej strony jak jest Salinas i w tamtą stronę na South, w stronę do Los Angeles też jest dolina i tam jest taki właśnie, tak jak wam mówiłem, specyficzny mikroklimat, bo tam jest, jest ciepło, w, e, zimą e, nie są ni-, za niskie temperatury i na przykład oni tam jakieś sa-, odmiany sałaty, bru-, e, tą, e, jakieś tam no, sałaty, no jakieś takie specjalne warzywa, co ten to oni tam uprawiają. Tutaj świeżo posadzone, można powiedzieć, coś, coś rośnie.
Następną część będzie, ja prze-, przejedziemy tutaj z, przejedzie, jak wjedziemy już na tą drogę stanową z tej autostrady, to wam pokażę, jak bezpośrednio tak przez sady będziemy i tam jest tak, że jedziemy do fabryki tych pomidorów i tam normalnie jedzie się i całe takie hektary tych pomidorów rośnie. I Kasia kiedyś nagrywała, pokazywała swojej mamie, ile tego tam po prostu jest. Masa, masa tego wszystkiego. Więc przy okazji pozdrawiam teściową swoją. Kasia też pozdrawia mamę. Więc taka Kalifornia. Ale ogólnie my lubimy bardzo jeździć do Kalifornii. Tu jest taki spokój, spokojnie się jeździ. Takie bez jakiejś takiej nerwacji, to powiedzieć, jakoś tak. Jeździliśmy Oregon, Washington, ale jakoś tam nam tak nie podchodziło. Kalifornia to... O, patrzcie. Cytryny czy coś wieźli. Kiedyś też się gdzieś zatrzymaliśmy. Ja poszedłem, jak to się mówi, sprawdzić, czy rowery stoją. I przyszedłem z grejpfrutami. Rosły grejpfruty normalnie, dziko tak. I znajomej zawoziłem później, mówiła, że były dobre. Więc w Kalifornii, no to co? Jedziecie, patrzycie, no to pomarańcze rosną kogoś na podwórku. To jest coś niesamowitego. Tak jak do warunków polskich, to no takie, no po prostu coś innego. Przed nami flatbedcik. No to wiecie, a, ja odnośnie speed limitu. W Kalifornii speed limit dla ciężarówek jest pięćdziesiąt pięć, ja jadę teraz tutaj sześćdziesiąt trzy, cztery nawet, tak mi się bujnęło jakoś. sześćdziesiąt dwa, tak trzy można legalnie jechać. Ale wiecie, jak traficie na jakiegoś wrednego policjanta, to nie ma przeproś. Ale ogólnie troki tutaj tyle jeżdżą. Ja nie wiem, czemu to jeszcze oni nie podnieśli tego speed limitu. Wszędzie bo podnosili. Powiem wam szczerze, że w Illinois kiedyś było też pięćdziesiąt pięć dla ciężarówek. To jak z Missouri się wpadało, a w Missouri było siedemdziesiąt i przejechało się Saint Louis, to po prostu nie jechało się, tylko się wlekło. To tak było. Więc, e, najczęściej się jeździło osiemdziesiątką, żeby jak najszybciej przejechać, bo tam wyjeżdżając z pięćdziesiątki piątki na osiemdziesiątkę w stronę na West, tam było tak, że jechało się, e, praktycznie tam sto dwadzieścia mil, to aby najmniej tego. I tu przed nami będzie waga, zaraz, mam nadzieję zamknięta już w, Santa, w Santanella będzie. Więc to chyba będzie koniec tej części i następna będzie już z tej drogi w stronę, gdzie będziemy jechać po pomidory. To do usłyszenia.